Wykonujemy fabryczne zamknięcie pętli, gumki jedna na drugiej w okręgu. Powstaje bardzo elastyczny brzeg fabryczny. Zamykamy pętlę igłą, zostawiłam małą liczbę pętelek, aby pokazać, jak to zrobić na początku i na końcu. Na początku po prostu bierzemy, tak jak biorę teraz, na przykład dwie pętle. Tę i następną i nakładamy nić w ten sposób. Te dwa brzegi powinny być zwrócone do siebie. A następnie dziergając w ten sposób. Otrzymujemy połączenie. Jak fabryczne, teraz pokażę wszystko. Teraz mam pętle, które pociągnęłam, nie zaciskam nici celowo, aby. Odwracamy nasze pętle na niewłaściwą stronę. Podnosimy tę nić, pętlę i tę pętlę. Widzisz, tak powinny być zwrócone do siebie. I bez wyciągania igły, zaciskamy te pętle. A tutaj nasza pętla do połączenia jest już uformowana. W ten sposób, wtedy pociągam nić, nie ciągnę jej do końca. Tutaj widzimy naszą pętlę, w którą wchodzi nić, w ten sposób bierzemy jedną i drugą. I podobnie od przodu zaciskam pętlę. I robię to ponownie w ten sposób. I tak to otrzymujemy, podobnie od tej strony nie zaciskam. Żebym mogła widzieć, biorę te pętle i te pętle i teraz możesz ją zacisnąć. Wtedy nie będzie żadnego błędu. Tutaj zaciskam, zostawiam. Podnoszę dwie, a tutaj już ją zaciskam. Kiedy ją zaciskam, tutaj jest nasza krawędź. Tutaj mamy ostatnią z naszych pętle i teraz musimy je ładnie połączyć. Tutaj bierzemy, robimy na drutach w ten sam sposób bez zaciskania bierzemy te pętle. I spójrz, gdzie mamy kolejną tutaj naszą pętlę teraz. Będę patrzeć nie tak idzie tak, podnosimy ją pod spodem, tak aby była i nawlekamy ją. Tutaj podciągam to, bez zaciskania, patrzę. Teraz muszę wziąć tę pętlę i połączyć ją z tą pętlą.
Jest lekko zaciśnięta na początku i rozciągamy ją w ten sam sposób. Tam zaciskamy wszystko. Ciągniemy w ten sam sposób i widzimy, co tu otrzymamy. To wszystko, ostatnia nić. I musimy ją tutaj przynieść. A kiedy nadejdzie czas, aby wszystko zacisnąć, otrzymamy taki brzeg. Wtedy chowamy naszą nić i zostawiamy ten rękaw, który zrobiliśmy. Ale koniec, tak chowam moją nić. Każda pętla tam. No, może kilka centymetrów na dwa centymetry. Tak, a następnie ją wycinam, musimy ją tutaj naprawić. A tutaj widzimy zamknięcie. Chcę wam pokazać, że początek jest tutaj, no cóż, oczywiście jakaś nić, jeśli coś nam się tu nie podoba, to musimy ją zacisnąć w ten sposób. No cóż, ogólna masa widzi wszystko dobrze. Że zamknięcie jest zrobione, przejście i taki fajny mankiet. Tak to wygląda.